Cześć, tu Wydzierganna, czyli Ania. Na poprzednich filmikach pokazałam Wam podstawowe ściegi w szydełku. Na tym podzielę się z Wami sposobem, w jaki zmienia się kolor. Mamy tutaj naszą nieśmiertelną robótkę przykładową. Tutaj mamy, tutaj mamy półsłupki, półsłupki z narzutem, słupki oraz słupki podwójne. Ja wykonam szybciutko dwa rzędy półsłupkami, żeby było prościej i szybciej, żebyście się nie, nie zanudzili. Szybciutko. Jeden. Odwracam robótkę. Drugi rząd słup, półsłupkami. I teraz się zatrzymujemy. Zwróćcie uwagę, zwróćcie uwagę na to, że nie zakończyłam ostatniego półsłupka. Mam cały czas, mhm, mam cały czas dwie pętle na szydełku. Troszeczkę mi ostrość uciekła, ale mam nadzieję, że widzicie, yy, że to widzicie. Biorę nić innego koloru, na przykład czerwonego. Wzięłam troszeczkę kontrastowy, żebyście widzieli lepiej, jak to wygląda. Jest to ten sam typ nici, jest to YarnArt Jeans Plus, tylko po prostu w innym kolorze. I w tym momencie trzymam tę nić, zahaczam o szydełko i przeciągam je, przeciągam ją przez dwie pętle, tak jakbym kończyła słupek. W tym momencie troszeczkę ją wyciągam i zacieśniam nitką od kłębka. Nitką od kłębka troszeczkę zaciskam, zaciskam te pętelki, żeby one nie były zbyt luźne i zawiązuję.
Proszę bardzo. Nić obcinam. W ten sposób zmieniłam kolor. Jak widać, słupek ostatni i tak jest koloru brązowego. Natomiast kolejny rząd będzie już w kolorze czerwonym. Trochę rozwinę sobie nici i przerabiam rząd do końca. Również słupkami. Przepraszam, półsłupkami. Hmm. W ten sposób możecie także, w ten sposób możecie także dołączyć w dowolnym momencie w rzędzie. Możecie dołączyć nić tego samego koloru, jeżeli kończy Wam się kłębek. Natomiast jeżeli chodzi o łączenie nici, przygotowałam dla Was inny filmik. Za chwileczkę pokażę Wam, jak zrobić tak zwany węzeł rosyjski.